Dzień dobry, witajcie. Dziś będzie film dotyczący Deusa 2 i będzie film dotyczący ustawień Deusa 2. Jaki temat? Pokażę Wam ustawienia, które używam do, można powiedzieć, normalnych poszukiwań. Można by powiedzieć, chociaż nie lubię tego słowa, że są to ustawienia jakby uniwersalne dla mnie, więc jeśli jestem ukierunkowany na znajdowanie, powiedzmy, monet dużej, średniej wielkości, to byłby to program, który bym używał również do poszukiwań celi większych z metali kolorowych, głębiej zakopanych, na polach i lasach. Może nie jest to program wybitny do miejsc bardzo zaśmieconych żelazem. I również może to nie jest wybitny program do poszukiwania mikrokoloru, czyli do pracy na przykład z archeologami i poszukiwań monet powiedzmy poniżej 1 grama wagi. Na początek coś powiem Wam może tak ogólnie na temat właśnie naszego spojrzenia i różnic, jakie są między nami. Wiele, wiele osób spotkałem się z sytuacją taką, że uważa, że boratynka to jest moneta mała. Więc boratynka to moneta, która waży 1,5 grama. I dla mnie nie jest to moneta mała, <laughs> tylko moneta średnia. Wszystko zależy od tego, co znajdujemy i co szukamy, nie? To wtedy podchodzimy, myślę, że do tego troszeczkę inaczej. Tak, z takich ostatnich większych badań, w których brałem udział dla archeologów, dostałem listę 190 monet tam średniowiecznych, po prostu opracowanie tych monet, łącznie z ich wagą, więc wyglądało to tak, że praktycznie większa część tych monet to ważyła pół grama, 0,3 grama albo nawet 0,2 grama. Więc patrząc się na boratynkę czy monetę o podobnej wielkości, to myślę, że zrozumiecie, że dla każdego moneta mała może być <laughs> inna. Dobra, to tyle. Więc program, można powiedzieć, uniwersalny dla normalnych poszukiwań. Przejdźmy może do ustawień. Mam nadzieję, że będzie to widać wszystko. Nie chciało mi się tej osłonki ściągać. Deus oczywiście w wersji 2.0.
Więc tak, bazą naszego programu będzie program General. I też na początku chciałem Wam powiedzieć coś takiego. Każdy z fabrycznych programów, które macie już w Deusie zapisane, jest pewną bazą. Baza to ustawienia, których nie widzicie. W każdym z tych programów są ukryte ustawienia, które już producent nam tam, że tak powiem, zaaplikował i których nie wiemy, nie? Te programy bardzo się między sobą różnią. I przy budowie własnych ustawień musicie pamiętać, na czym zbudujecie te ustawienia. Czy będzie to program General, czy będzie to program Sensitive, pełne tony, czy Sensitive 3-tonowy, bo między Sensitive tymi dwoma programami, oprócz tam różnicy w audio i reaktywności, są różnice, o których może kiedyś Wam opowiem. Może być podstawą, może być program nawet Park, czemu nie? Może być programem Deep High Conductors. Tą podstawą, tą bazą, z którego zaczynacie. Ważne, żeby ta baza była dopasowana do Waszych terenów i tego, co poszukujecie. Na bazę mojego programu, można powiedzieć, głównego, używam programu General. Co robię w tym programie? Pierwszą sprawą, którą tutaj trzeba zrobić, to trzeba zmniejszyć dyskryminację. Trochę Wam powiem także o dyskryminacji. Dyskryminację zmniejszę tutaj do poziomu 6. Wielokrotnie widziałem ustawienia Deusa 2, a również Deusa 1, gdzie ustawienia dyskryminacji były ustawione bardzo wysoko. Wiele osób ma takie przeświadczenie, że jeśli powiedzmy moneta, tam najdrobniejsza moneta ma ID powiedzmy 23, 24, to czemu nie ustawić na przykład dyskryminacji na 30 albo 40? Nic się nie powinno stać, prawda? Oczywiście, jeśli podchodzimy do tego tak płytko i to tak, nie? Ale to nie o to chodzi, bo dyskryminacja nie ma tylko wpływu na ID i na to, co wykrywamy. Dyskryminacja ma kluczowy wpływ, po pierwsze, na separację i kluczowy wpływ na zachowanie się wykrywacza i jego możliwości w gruntach trudnych, w gruntach stakaliowych czy zmineralizowanych. Nigdy nie będziecie wiedzieć, gdzie jesteście i gdzie szukacie i w jakich terenach szukacie i czy Wam to jest potrzebne. Więc ja osobiście nie użyłam wysokich nastaw dyskryminacji w żadnym programie, bo uważam to za błąd. Jest to psucie wykrywaczy XP. Jestem doświadczonym użytkownikiem.
XP Gold Maxa, MK1, GMP, Deusa 1, ORX-a i teraz Deusa 2. I wypracowałem sobie tą opinię na podstawie wielu lat użytkowania wykrywacza. Często codziennego. <laughs> Tak jak na przykład teraz Deusa 2 praktycznie chyba od 2 tygodni codziennie. No ale to tak, to tego nie. No więc chciałem Wam, dlatego Wam to powiedziałem, by Wam to podkreślić, że ta dyskryminacja jest niesamowicie ważna w wykrywaczach XP, bo jest kluczem do sukcesu i bardzo łatwo ustawić dyskryminację wysoko i szukać na leniucha, ale to jest psucie tego wykrywacza według mnie. Tak bym to określił. Dlatego ta moja ocena jest kategoryczna, byście po prostu sobie to zapamiętali. Ale każdy orze jak może i wiadomo, że każdy może sobie ustawić jak sobie tam chce i to jest jego sprawa. Mój pogląd Wam przedstawiłem. Dobra, przechodzimy do ustawień eksperckich. Do tego programu użyję pitcha, dlatego że jest pitch, jest impreza. Pitch, charakterystyka pitcha jest taka, że jego audio jest troszeczkę dłuższe. Więc wchodzicie na cel, macie to audio jakby troszeczkę dłuższe, troszeczkę bardziej rozciągnięte. Jeśli miałbym użyć dwu, czy trzy, czy czterotonowości, to już nie jest to, bo to jest pik, prawda? A audio pitcha jest troszeczkę dłuższe. Jest wejście na cel i zejście z niego, prawda? Po środku macie jakby sygnał, prawda? On jest taki po prostu, taki jest troszeczkę dłuższy. I dzięki temu, jeśli chodzi o na przykład głębokie cele, to macie tą wykrywalność znacznie lepszą, bo macie przy wejściu i przy zejściu taki sygnał. Szczególnie to widać przy celach takich, ostatnio byłem na polu testowym, możecie zobaczyć poprzedni film z pola testowego Top Digging, gdzie te wszystkie cele depozytowe były rozciągnięte, bo ten pitch po prostu rozciąga je i podaje je jakby w wersji, można powiedzieć, mix mode'a. Nie? Coś w tym stylu jest, prawda? No, wiadomo, że to nie jest to, ale coś takiego, prawda, jest jakby wyglądał. Więc dlatego będzie pitch, nie? Tu sobie zostawimy, notcha sobie wywalimy. Silencer ustawiam na 1, nie ustawiam na 0. 1 jest wystarczającą ustawieniem, żeby dać pewien niuans do audio i by pomóc nam w separacji. Co dalej? Dalej nie ma nic. Przechodzę sobie dalej.
Czułość 95. Program podstawowy, jego główną charakterystyką jest to, że jest mega stabilny. Wyróżniam dwa rodzaje stabilności. Jest to stabilność gruntowa i stabilność EMI. Stabilność gruntowa to wtedy, gdy Wam grunt będzie pipczył, jeśli będziecie ruszać cewką nad nim, a EMI to jeśli podniesiecie cewkę do góry i Wam pipczy, to wtedy jest zakłócenie EMI. Więc w obydwu przypadkach, i w EMI, i w tych zaburzeniach gruntowych, no, ten program jest niesamowicie stabilny, stabilną bazą do budowy czegokolwiek, prawda? I świetnie nadaje się dla osób, które zaczynają z Deusem, ale również go dłuższy czas użytkują, nie? Więc mimo wszystko proponuję to 95 tu zostawić jako tą wartość kluczową. Nie jestem zwolennikiem maksowania ustawień na 99, chociaż w tej stabilności wielokrotnie można by to zrobić. I często używam również czułości na 80 albo 85. Z powodu tego, że cały ten program, jego, można powiedzieć, jedynym jakby minusem dla mnie jest to, że jest jak walnięcie młotkiem. Jest tak prosty i tak wszystko jest mocno słyszalne, że czasami uważam, że jest to zbyt zero-jedynkowe, nie? Ale dla wielu osób będzie to dobra rzecz, może dla kogoś zła. Dla mnie trudno mi powiedzieć, czy to jest dobra, czy zła rzecz, bo tak naprawdę w poszukiwaniach najważniejsza jest skuteczność i to, ile znajdujemy, i to jest wyznacznik, czy coś jest dobrego, czy jest złego, nie? Więc jeśli ten program jest prosty i dosyć łatwo z nim znajdować, to chyba dobrze, nie? Więc zostawię to 95 tutaj jako wartość jakby podstawową, nie? Co do frequency max. Frequency max proponuję ustawić tutaj na ustawienie średnie tutaj 24 kHz. Dlaczego? To tak, ostatni film, który widzieliście z testu na polu Top Digging, użyłem tam podobnych ustawień, bardzo podobnych i częściowo wytłumaczyłem, dlaczego używam tego 24. Pogłębiając ten temat, ustawienie wysokiej częstotliwości, czyli wysokiego tego maksa na 40 kHz, które mimo wszystko ma również dobre cechy, powoduje również pewne przekłamywanie na żelazie i fałszowanie i wbijanie go bardziej w kolor. Im wyższa częstotliwość, tym ta skaza powodująca to, że Sygnał większego żelaza staje się sygnałem bardziej kolorowym, jest widoczna. To 24 kHz jest ściśle powiązane z ustawieniem dyskryminacji, które Wam ustawiłem. Gdybym ustawił 40 kHz maksa, prawdopodobnie, by sobie poradzić z jakimś żelazem, musiałbym podbijać dyskryminację. Czyli powiedzmy ustawić ją na poziom powiedzmy 8, może, w zależności wszystko od terenu, bo to teren to w sumie zależy. Natomiast ja chciałbym, żeby ta dyskryminacja była niższa, by pomagała mi w separacji. Nie jest prawdą, że ustawienie niższych kiloherców zablokuje Wam wykrywalność drobnych celi. I tak jak będziecie wykrywali. Być może na 40 kHz będziecie wykrywali jeszcze mniejsze drobinki, ale nie jest to jakimś tam ogromną przepaścią i można by to ustawienie poświęcić. W niektórych gruntach bywa tak, że obcięcie 40 kHz powoduje mimo wszystko problem z głębokością. Ale to musicie sami sobie ogarnąć w swoich terenach, czy ten problem występuje. U Was, u mnie występuje ten problem i często właśnie modyfikuję takie ustawienia, by uzyskać 40 kHz, bo te 40 kHz również działa na głęboko wysoko przewodzące cele. Bo to wszystko zależy od tego, jak wykrywacz widzi, a on widzi przez grunt, prawda? <clears throat> Więc wszystko jest zależne od gruntu. <clears throat> Przepraszam. Więc tak, proponuję użyć te 24 kHz, bo jest to powiązane jakby z poziomem dyskryminacji, którą ustawiłem. Gdybym użył tutaj maksa na 14 kHz, być może mógłbym jeszcze troszeczkę z dyskryminacją zjechać i sobie radzić z celami. To też jest zależne od tego, jakie cele macie w gruncie, czego poszukujecie, bo to musicie sobie dopasować. Jednak myślę, że te 24 Hz jest wartością ogólną dobrą. Jedziemy dalej. Głośność żelaza. Głośność żelaza jest nam potrzebna. Nie możecie sobie jej wyciszyć, dlatego że jest ona konieczna do tego, by identyfikować żelazo. Będziecie mieli często tak, że będziecie mieli sygnał, który przy wejściu będziecie mieli cichy ton żelaza, który otrzymacie z tego głośności żelaza. Tu będziecie mieli pik, który Który będzie wysoki, bo macie w pitchu, więc nie będziecie mieli wielotonowości jakby i nie będzie to niski ton i przy zejściu będziecie mieli żelazo. Dźwięk, niski ton żelaza, czyli żelazo, piknięcie koloru, żelazo. Jest to żelazo. I powiedzmy identyfikacja 0,8, czyli powyżej waszej dyskryminacji, nie? I by rozpoznać to, potrzebujecie mieć słyszalność tego żelaza, bo wtedy wiecie, że jest to żelazo i łatwo będzie go wam rozpoznawać. Dobra, co dalej? Reaktywność. Reaktywność 2,5. Reaktywność 2,5. Czemu 2,5? Trudno powiedzieć, <laughs> czemu 2,5. Nie. W tym programie już wcześniej macie przynajmniej dwa parametry. Jest to dyskryminacja i jest to silencer, które wspomagają separację. Wysokie ustawienia reaktywności, bo kiedyś, jakiś czas temu była taka moda, żeby ustawiać tą reaktywność bardzo wysoko, jest złudne, bo wypłyca wasz wykrywacz i powoduje na was konieczność poruszania się cewką szybciej, ale wy tego często nie robicie tak szybko. Chyba że jesteście takimi szybkimi bilami, którzy tak szybko biegają po pole, bo wiele osób ma taką tendencję, że szybko sobie biegają po polu i szybko zamiatają cewką. To wtedy można by tam coś kombinować z tą wyższą reaktywnością, ale ta reaktywność 2,5 uważam, że do tego programu pasuje, bo jest średnia. Nikt nie popełni błędu, używając reaktywności 2. Na tych reaktywnościach troszeczkę mniejszych, czyli te 2,5, 2, macie również lepszą odpowiedź tego celu, prawda? Nie jest ona tak skrócona i wypłycona tam reaktywnością 3 czy wyższą, prawda? No więc posługujemy się tutaj już parametrami pewnymi, jeśli chodzi o wzmacniającymi separację tego wykrywacza, więc nie ma konieczności już kombinować z tą reaktywnością. To jest właśnie dar tego ustawienia frequency max, ustawienia silencera, ustawienia dyskryminacji na tym poziomie, by już Wam dać tą separację w żelazie bez konieczności grzebania w reaktywności. Dobra, więc 2,5 powiedzmy. Audio response do testu użyję na 6, ale normalnie używałbym 4, bo to jest i tak walnięcie fest, nie, że tak powiem. <laughs> Więc dobra, to wam, później muszę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, to Wam to zostawię na 6 tutaj. Próg wiodący zostawiamy i myślę, że tu mamy sprawę załatwioną. Jeśli chodzi o kwestię audio, to audio ustawiamy następująco. Filtr na 2. Audio filtr ustawiam sobie na 2. Natomiast dźwięki na high square. Takie połączenie jest połączeniem optymalnym. Co do gruntu, program General jest bardzo stabilną bazą i ustawienie stabilizatora gruntu na 1 działa. Działa, nie powodując zbytnich problemów w fałszywych sygnałach, czyli tych wysokich pików, które na przykład macie, jeśli używacie programów Sensitive i sobie po prostu próbujecie zjechać na jeden. W wielu terenach się tego nie da zrobić, bo po prostu będziecie mieli wysokie tony, wysokie piki, prawda? Można tam to jakoś blokować notchami, wycinając 99. No, nie wiem, to inny temat, że tak powiem. Dobra, więc w tym ten stabilizator da pewną cechę Deusowi 2, która umożliwia mu znajdowanie celi trudnych, bo ustawienie gruntu, niestety nie mamy możliwości w multifrequency kombinować z zaniżaniem gruntu, bo oczywiście ja bym kombinował, no ale można, ale się tak, że tak powiem, nie da. Można to robić obchodząc, nosząc ze sobą jakieś próbki, dostając do tego wykrywacz, ale no jest to, że tak powiem, troszeczkę trudne. Więc nie da się, że tak powiem. Więc ten stabilizator gruntu pomoże Wam w tym, by te cele wszystkie trudne, szczególnie w mineralizacji, były lepiej wykrywane. I to myślę, że wszystko, jeśli chodzi o taki mój program do normalnego szukania. Ten program charakteryzuje się bardzo dobrą stabilnością, bardzo dobrą głębokością i bardzo dobrą separacją. Wszystko jest na wysokim poziomie, te wszystkie cechy. Nie ma tutaj, powiedzmy, jakichś wyróżników, które by na przykład dawały mu, że program jest super głęboki, ale nie separuje. Tu wszystko jest zrobione w ten sposób, by było dobre. Było jak na najwyższym poziomie. Wszystkie te parametry wybrałem tak, by to Wam zagrało, nie? I to gra wszystko. Ja wielokrotnie powtarzam, że wszystko, co mówię, pochodzi z mojej wiedzy i mojego doświadczenia. Ja nikogo nic nie kopiuję, bo nie mam takiej potrzeby w ogóle, nie? Więc to są moje sprawdzone metody <laughs> i z tymi się Wam dzielę, prawda? Dzielę się tym właśnie takimi informacjami, które po prostu działają, nie? I to, co Wam pokazałem, po prostu zwyczajnie działa, nie? Ten wykrywacz jest łatwy w tym trybie, ale ma bardzo dobre parametry detekcji i bardzo duże możliwości, mimo zachowania naprawdę stabilności dużej, nie? Natomiast chciałem Wam jeszcze chwilę czasu poświęcić ustawieniem filtru gruntu, nie? Bo jest to fajne ustawienie, które Wam, że tak powiem, myślę, pomoże. Dobra, pierwszy ten wykrywacz sobie dostroję do gruntu. Mam ubraną cewkę 9-calową. Myślę, że tutaj.
Tam jakieś 84 się dostroił. Duże cyfry to miałem już. To chyba teraz będą. Znowu. Głośność wyżej, byście słyszeli. I przejdę sobie do ustawień filtrów audio, nie? Tu mam taki biały kapselek. To jest zakopane pięciogroszówka z normalnego tam chyba miedzioniklu, czyli nie jest ta żelazna. I ona została zakopana tutaj 12 lat temu, więc nie ma tutaj tematu, no nie ma tutaj rozmowy na temat tego, że tu jeśli wykrywacz to wykrywa, to wykrywa jakieś zaburzenie gruntowe, bo jest jakaś świeża dziura i tak dalej. 12 lat temu przynajmniej. Kiedyś to było zakopane na 25 cm, ale tej ziemi tutaj przybywa i myślę, że ta głębokość jest większa, więc można przyjąć, że spokojnie jest to 27 cm, ale dodatkowo nad tym celem tam w ziemi są jeszcze kawałki cegłówek ustawione specjalnie po to, by tą wykrywalność utrudnić. I posłuchajcie, jak to będzie brzmiało na cewce, która ma 22 cm i jest na ustawieniu filtrów 0, 0. A teraz posłuchajcie, jak to będzie brzmiało na ustawieniu filtrów 5. Na 0. Słyszycie takie harczenie? Ten dźwięk na ustawieniu 0 ma jakby lepszą definicję, ale jeśli chodzi o wykrywalność celi głębokich, to wyższe ustawienie tego filtra audio jest zdecydowanie pewniejsze. Tak jakby wykrywacz dzięki ustawieniu, w sumie ustawieniu audio zyskuje głębokości, bo tą głębokość nie uzyskuje się tylko parametrami mocy. Można ją uzyskać pewnym sposobem, jak wykrywacz nam mówi, co do wykrywacz do Was mówi. Czyli on mówi teraz prościej, bo użyłem wysokiego filtra audio. Więc jeśli byłoby to 0, Mimo że jestem w systemie pitcha, jestem w high square'ze, to ten sygnał jest trzeszczący. Gdybyście byli w standardowych ustawieniach deusowskich PWM, czy byliście w Deusie 1, to na pewno, jeśli mieliście Deusa 1, to pamiętacie te wszystkie trzeszczenia i stuki i trzaski, prawda, które tam ten wykrywacz z siebie wydawał, nie? Taka była jego charakterystyka audio. I często w tych trzaskach i stukach gubiły się dobre sygnały. Filtr audio tutaj, który Wam tutaj zaprezentowałem, poprawia tą sytuację i on jakby wygładza te cele, te audio takiego głębokiego celu. Po prostu z sygnału kanciastego, trzeszczącego, wygładza go, podając go w znacznie lepszej jakby formie. I to chciałem Wam pokazać. Dlatego moje ustawienie tego filtra to jest 2. Czemu 2? Dlatego, że ustawienie filtra tego filtra audio bardzo wysoko powoduje również problem pewien. Ten problem będzie w miejscu, gdzie jest na przykład dużo żelaza, gdzie potrzebujecie tej definicji tego audio bardziej takiej rozwiniętej, z większymi niuansami. Tu te niuanse znikają na tym ustawieniu 5, prawda? I w terenach na przykład, gdzie jest łąka, gdzie nie ma dużo celi, a szukacie czegoś głęboko, to ustawienie 5 byłoby ustawieniem bardzo sensownym, myślę, bo chcecie coś głęboko pociągnąć. Ale to wszystko zależy od warunków i tego, co akurat potrzebujecie, więc my tutaj gadamy o programie, który ma być jakby w zamierzeniu programem głównym, więc to ustawienie 2 jest tutaj, myślę, bardzo sensowne. Tak nawiasem mówiąc, cewka 22 cm, moneta średniej wielkości, pod cegłami dodatkowo, 12 lat temu zakopana na 27 cm. No, chciałbym, żeby tak było zawsze, nie? No to tyle co do takiego programu do normalnych poszukiwań. Programu prostego, łatwego dla osoby początkującej i zaawansowanej. Można sobie oczywiście spróbować. Myślałem, żeby jakoś to nazwać, ale nic sensownego mi do głowy nie przyszło, jeśli chodzi o nazywanie tych programów. Możecie sobie czegoś takiego użyć. Nie jestem fanem kopiowania.
Jestem wielkim fanem samodzielnego myślenia. Więc dlatego chciałem w tym filmie najwięcej Wam powiedzieć i wytłumaczyć Wam dlaczego, jak, po co. I myślę, że ten film właśnie tego dotyczył. Nie musicie kopiować tych ustawień, ale możecie użyć sobie ewentualnie albo sprawdzić sobie fragmentów tego, co powiedziałem, do Waszych poszukiwań, by miało to większy sens, żebyście mieli większe możliwości zrozumienia tego wykrywacza. No myślę, że to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia.